Takie słowa w ustach pana prezydenta są nieakceptowalne i nie zmieni tego ani żaden wykład historyczny, który przed chwilą tu mieliśmy, ani cytowanie poezji. To jest pierwsza osoba w państwie. W tak spolaryzowanym kraju to jest namawianie do hejtu, namawianie do nienawiści, namawianie do przemocy, bo cóż to jest innego. I tutaj pan poseł słusznie, pan poseł, ale wie pan co?
Działacz PiSu został zastrzelony w Łodzi. Przypominam, działacz PiSu został zastrzelony przez działacza Platformy.
Dobrze, panie ministrze, za chwilę będzie pan.
Prezydent Adamowicz.
Ja panu nie... No właśnie, w kraju Adamowicza, w kraju Narutowicza mówienie czegoś takiego przez pierwszą osobę w państwie jest totalnie nieodpowiedzialne.
Nienawiść w T V P.
I pan poseł przejęzyczył się tutaj, ale moim zdaniem to jest dobre przejęzyczenie, bo ja mam poczucie, że pan prezydent zapatrzył się i bierze przykład nie z takich osób jak trzeba, z osób, które tak jak pan Braun na wybrykach, na, no właśnie nie, panie ministrze, na wybrykach, na cynizmie politycznym budują swoje poparcie.
Pani przesadza teraz, naprawdę pani przesadza teraz. Proszę się wycofać z tych słów, bo nic o Auschwitz pan prezydent nie mówił wielokrotnie.
Bo ostatnio naprawdę nie było już słychać pana prezydenta, kończy swoją dziesięcioletnią kadencję, więc jest to przemyślana strategia budowania poparcia, zbieranie głosów.
Pan prezydent w Auschwitz był i wsłuchiwał się w głos ocalałych. Nie, pani redaktor, to są skandaliczne słowa.